Dzień dobry, mój widzu. Dzisiaj kolejny odcinek z serii o negocjacjach. Trzecia taka rzecz, na którą zwracam uwagę, ich jest całe stado, ale trzecia taka rzecz, bardzo, bardzo, bardzo ważna, działa na świadomość, na podświadomość, tak i nie pozwala jakby nieświadomie siebie skrzywdzić przy negocjacjach. Skrzywdzenie w sensie na przykład sprzedanie czegoś za tanio, albo no, sprzedanie na przykład usługi zbyt tanio, co wtedy powoduje takie wewnętrzne niezadowolenie z pracy i z tego, co się zrobiło. I do tego jest przydatna jedna rzecz, jedna konkretna rzecz, czyli taka cena minimalna. Cena minimalna, no, obliczana tak, żebym dla, jakby dla swojej świadomości wiedział, co, co jest dla mnie dobrą, dobrą stawką, dobrą ceną. Ja nie będę mówił, mm, mm, może tak wyjaśnię. Jeżeli ktoś pyta mnie przykładowo o kurs, mm, to może być wszystko, samochód, telefon i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli ktoś mnie pyta przykładowo o kurs, to ja sobie to sprawdzam gdzieś tam w nawigacji, ile to tak jest mniej więcej kilometrów, liczę, ile to wyjdzie gdzieś tam po cenach z taksometru i sobie coś tam w głowie tworzę na szybko takiej ceny, za którą będę zadowolony, nie? W momencie obliczeń, jak już jest tam pod koniec tych obliczeń. I to służy właśnie temu, żeby mnie uchronić, żebym nie jechał całego kursu i po kursie niezadowolony. Jakby sam z siebie taki rozczarowany. O, to tyle chciałem powiedzieć. A poza tym też pozwala przesiać klientów, z którymi ewentualnie nie powinno się, a poza tym też utrzymać cenę na takim rozsądnym poziomie. I to może to, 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 to tak można zastosować do wszystkiego, tak jak mówię. Do samochodu też można gdzieś tam sobie cenę minimalną ustawić. Do mieszkania również. I ona jest kosmicznie przydatna i jako sprzedający. To, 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 to chciałem, a nie będę mówił, jaka jest tam moja, bo ona jest no, często elastyczna, nie? Ale to wiadomo, każdy na swoje odczucia patrzy. No, tyle chciałem ja powiedzieć, kierowca taxi. Teraz zapraszam Ciebie do subskrypcji ładnie, jak tutaj oglądasz ten filmik, do komentarzu yy, i do zobaczenia next time.